Mam nadzieję, że jeszcze sobie przemyślicie ten głupi pomysł. Ale Faustynko, mamusia ma go już w brzuszku. Po co wam drugie dziecko? Przecież macie mnie. <laughs> No tak, ale ty już jesteś duża i z tobą nie mogę reklamować na moim profilu wózków dla niemowlaków. Potrzebny mi do tego bobas. Nie mogłaś go wypożyczyć. Och, słoneczko, ale jak jestem w ciąży, to mogę też reklamować dużo produktów dla mam. A to tak dużo pieniędzy. Przepraszam, ale czy Faustynkę też pani urodziła dla pieniędzy? No przecież! No i z miłości oczywiście. Dzieci są przecież najcudowniejszym skarbem, prawda? Prawda, tak, chyba. Zobacz sama, Faustynko, ile mamusia dostała komentarzy i polubień pod ostatnim zdjęciem z twoim braciszkiem, no. To jego zdjęcie z USG. Ta czarna plama! W którą stronę patrzeć? Czarno to widzę. Och, dawno nie miałam takiego zaangażowania na moich mediach społecznościowych. Posty ze mną się nie klikały. Odbiorcy się trochę znudzili, a dzięki ciąży <laughs> odświeżę mój kanał. Trzeba coś robić, żeby ciągle utrzymywać zainteresowanie widzów, prawda? No to jestem w stanie jeszcze jakoś zrozumieć. Chodź, zrobię ci zdjęcie. I napiszemy w poście: moja córeczka taka szczęśliwa, że będzie miała rodzeństwo. Ale jak się urodzi, to niech zamieszka z jakąś nianią w osobnym domu. Ach, wrócimy jeszcze do tego.